Dzisiejsze rozważanie rozpoczniemy od pierwszego czytania. Też bardzo dobrze znany fragment, wielokrotnie też używany w różnego rodzaju rozważaniach, a szczególnie jeżeli chodzi o w ogóle naukę modlitwy, modlitwy i wspólnotowej, ale też modlitwy indywidualnej. Prorok Eliasz, który wychodzi na górę Horeb, chce rozmawiać z Panem Bogiem. Pan Bóg go wzywa, bo chce z nim porozmawiać i sam odpowiada na to pytanie i oczekuje na przyjście Pana. I najpierw wzrywa się wielka wichura, ale Eliasz rozpoznaje, że w tej wielkiej wichurze nie ma Pana Boga. Potem następuje trzęsienie ziemi. Eliasz rozpoznaje, że w tym trzęsieniu ziemi, przecież to jest potężne wydarzenie, też nie ma Pana Boga. Potem spada ogień, też w tym nie ma Pana Boga. I rozpoznaje i czuje, że w lekkim powiewie powietrza przychodzi Pan Bóg. To jest bardzo dobry obraz, który może nam pokazać, w jaki sposób my sami też tego Pana Boga w naszym życiu, czy nawet w naszej modlitwie możemy odnajdywać. Dobry test w dzisiejszych czasach to jest, jakby każdy z nas teraz wrócił do swojego mieszkania, do swojego domu, do swojego środowiska, wyłączył telewizor, wyłączył radio, wyłączył telefon, albo ewentualnie włączył stoper i w tej ciszy sprawdził, ile czasu wytrzyma. W ciszy. Ile czasu wytrzymam w dzisiejszych czasach w ciszy? A właśnie w lekkim powiewie i w tej ciszy przychodzi Pan Bóg. A ten dzisiejszy świat jest tak rozhukany i tak głośny i chyba specjalnie to robi, aby tego Pana Boga, który czasami w twoim sumieniu przychodzi i mówi ci, czasami robiąc wyrzut sumienia, albo podpowiada ci, co masz uczynić, z czego masz zrezygnować, a często też podpowiada, że trzeba zrezygnować z czegoś, do czego jesteś przyzwyczajony i co będzie sprawiało problem i ból i trudność, to właśnie przychodzi dopiero w ciszy. Ile razy doświadczyłeś, adorując Najświętszy Sakrament w ciszy, na przykład w naszej kaplicy, że rzeczywiście możesz wtedy porozmawiać z Panem Bogiem? A ile razy udało ci się dobrze pomodlić albo porozmawiać z Panem Bogiem wewnętrznie, nawet w swoim sercu, kiedy otacza cię hałas, kiedy otacza cię wiele innych spraw i rzeczy, które dzieją się wokół ciebie. Warto nad tym zastanowić się, czy potrafię w ogóle tak zagospodarować czas i sprawić takie warunki, żebym naprawdę porozmawiał z Panem Bogiem. Bo możemy sobie w sumieniu się usprawiedliwiać, że okej, przychodzę co niedzielę na mszę świętą, pamiętam o jakimś tam pacierzu porannym, wieczornym, mam to odhaczone, więc już więcej dla Pana Boga dać nie muszę.
Ale zastanawiając się też nad tym, czy sam udział w Eucharystii, jakkolwiek systematyczne spowiadanie się, krótki pacierz rano i wieczorem sprawi i możesz naprawdę powiedzieć, że masz żywą i prawdziwą relację z Panem Bogiem? Czy to bardziej chodzi tylko o jakiś akt woli i może jakiś domysł w twoim rozumie albo w twoim sercu? Warto zastanowić się właśnie, czy potrafię żyć w ciszy? Ile czasu wytrzymałbym? Młodzież od razu by się poddała, dzieci tak samo. Może dorośli, albo wiele osób przecież też starszych, którzy żyją w samotności, jednak do tej ciszy są przyzwyczajeni. Ale też przecież to ciszy lubimy zagłuszać. Mamy wiele do tego rzeczy, które to mogą uczynić. A Pan Bóg przychodzi w ciszy. Czy potrafi się wyciszyć i potrafi ten czas oddać Panu Bogu? I przechodzimy też do Ewangelii, kiedy jest w tej Ewangelii też dużo o strachu. O tym, że Piotr się zląkł wiatru, dlatego zaczął tonąć. O tym, że krzyczy: Panie, ratuj mnie. O tym, że Jezus przecież też mu wypomina, że jesteś małej wiary. I czy nie jest właśnie tak, że ta cisza, w której przychodzi Pan Bóg i ten głos sumienia, który mówi nam, naprawdę konkretnie nam mówi, co możemy zrobić, żeby stawać się lepszymi uczniami Jezusa Chrystusa, prawdziwymi dziećmi Bożymi. Czy nie jest tak, że ja właśnie się tego lękam? Lękam się zmiany. Czasami do grzechów czasami nawet możemy być przyzwyczajeni. Nawet to tak słychać nawet w konfesjonale, że i przyznajemy się do tego zresztą często, że mówimy, że przychodzę po raz kolejny z tymi samymi grzechami, że nic się nie zmienia. Ale czy też nie jest tak, że ja do tego grzechu po prostu jestem przyzwyczajony, albo już moje sumienie już jest tak słabo ukształtowane, że mogę sam sobie siebie usprawiedliwić i wmawiać sobie, że dobra, to i tak wszyscy tak robią, więc to już nie jest złe, nie muszę się z tego spowiadać, można tak żyć. I później z grzechu na grzech, wchodząc w cięższe wady, w cięższe grzechy, w cięższe zaniedbania, w brak miłości, naprawdę sami siebie potępiamy, sami siebie po prostu prowadzimy jak ślepy ślepego. A przecież Pan Bóg konkretnie daje nam różnego rodzaju rzeczy, środki, mechanizmy, dzięki którym naprawdę wiele rzeczy możemy poprawić i zmienić. W Duchu Świętym, którego wszyscy przyjęliśmy w czasie Chrztu Świętego i zostaliśmy umocnieni w czasie sakramentu bierzmowania, naprawdę możemy wiele rzeczy zmienić i słyszeć prawdziwego Boga, który do nas mówi, doświadczyć Go i który podpowiada, który znajduje rozwiązania na różnego rodzaju sprawy, rzeczy naszego codziennego życia. Warto o tym się zastanowić. Jeżeli wydaje ci się, że się niczego nie lękasz w swoim życiu, że nie potrzebujesz krzyczeć w swoim życiu: Panie Jezu, ratuj, To wydaje mi się, że chyba jest jedna taka rzecz, której wszyscy się boimy. Może to nawet nie jest śmierć, chociaż wiele osób też się boi śmierci, bo brakuje im wiary. Ale na pewno jest taka jedna rzecz, której wszyscy się boimy. Boimy się, aby na jaw nie wyszły nasze grzechy. Tego się chyba wszyscy boją. Robimy wszystko, aby nikt się nie dowiedział o moim grzechu. Warto się nad tym zastanowić. I czy właśnie nie jest tak, że kamuflując wiele rzeczy w moim życiu, może żyjąc nawet w kłamstwie, albo oszukując innych, albo zdradzając ich, albo wiele innych przykrości robiąc, też przecież zdradzamy samego Pana Boga. I tego chyba się najbardziej boimy, żeby ta nasza wina, nasz grzech wyszedł na jaw. Żeby ktoś inny się dowiedział. Zwłaszcza ta osoba, którą okłamuję, ta osoba, którą krzywdzę za jej plecami. I warto nad tym się zastanowić i chyba w tym kontekście wychodzić na to jezioro swojego życia, które jest wzburzone i wołać: Panie Jezu, ratuj mnie, pomóż mi. Jeżeli konkretnie się pomodlisz, jeżeli dobrze będziesz przeżywał Eucharystię, budował swoją relację z Bogiem, naprawdę wiele rzeczy się poprawi. To jest konkret. Do tego Ciebie dzisiaj zaprasza Jezus. Żebyś właśnie może uwierzył wreszcie, że te wszystkie złe rzeczy, ich można się pozbyć. Że możesz stać się lepszym człowiekiem, lepszym bliźnim, lepszym uczniem Jezusa. Skorzystaj z tego zaproszenia. Amen. Wierzę w jednego Boga,
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.